Panie Marszałku, Wysoka Izbo. No, z pewnym smutkiem przyjmuję to, że pierwsza komisja obecnej kadencji i pierwsza dyskusja na temat uchwały dotyczy rzeczy tak naprawdę niemerytorycznych, nie które są najbardziej istotne dla tego państwa, czyli sposobu zorganizowania państwa i jej gospodarki. A tak się stało, że w czasie dyskusji na, na komisji no, wszyscy pominęli to, co jest naprawdę istotne, czyli kwestie te, które zaproponowano w uchwale, czyli zmianę regulaminu w zakresie, w zakresie przyszłej zmiany, bo wnioskuję, że tak należy to interpretować, przyszłej zmiany ustawy o działach administracji rządowej, czyli o tworzeniu nowych ministerstw, jakie mają być te ministerstwa i decydując się o tym, jaki ma być zakres pracy poszczególnych komisji, no siłą rzeczy już też wskazujemy, jaki ma być zakres pracy, zakres obowiązków przyszłych ministerstw. Na ten temat trudno było wywołać jakiekolwiek dyskusje. Wszyscy się, że tak powiem, bardzo skupili na kwestii służb specjalnych, a ja ciągle miałem nadzieję, że naczelnym organem władzy w tym kraju jest prezydent, a jeżeli chodzi o ustawodawstwo, to Sejm, a nie służby specjalne. Natomiast wracając do konkretów, zapowiada, ta uchwała zapowiada zmiany, które nie są zgodne z postulatami naszego ruchu, który zakładał jednak racjonalizację administracji. Mamy jednak tą nadzieję, że zmiana liczby ministerstw nie będzie oznaczała, bo nie musi oznaczać zwiększenia kosztów czy też zwiększenia, zwiększenia wydatków na, na administrację, a wręcz przeciwnie, jeżeli wykonawcy dołożą należytej staranności, to mamy nadzieję, że uda się obniżyć te koszty. Także to jest apel. To nie jest ten etap, jak przyjdzie czas o dyskusji na temat ustawy o działach administracji rządowej, będzie można o tym porozmawiać. Jednakowoż bardzo bym chciał, aby już teraz o tym pamiętać, że zwiększenie kosztów funkcjonowania państwa nie jest właściwym kierunkiem zmiany, którą większość sejmowa zapowiadała. My szanujemy prawo większości i wynik wyborów. Wobec tego no, staramy się być praktyczni i wiemy, że w tym okresie, w tym momencie zmiana liczby i zakresu pracy komisji, tak jak jest w uchwale planowana, no, będzie przeprowadzana zgodnie z wolą większości sejmową. Taki jest wynik demokracji. Natomiast liczymy na to i już teraz chcemy o tym powiedzieć, że będziemy prosili, wnioskowali, żądali, krzyczeli, tak jak było już zapowiadane w naszej kampanii wyborczej, że przyszłe Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej powinno być zlokalizowane na wybrzeżu, tam gdzie są te problemy do rozwiązywania. To pozwoli na zmniejszenie kosztów i przybliżenie problemów do gospodarki i skarbu, jak również ewentualnie Ministerstwa Energii Właściwe miejsce, aby to ministerstwo pracowało blisko, jest na Śląsku. Dlatego prosiłbym, aby już o tym pamiętać. Natomiast przechodząc do tych kwestii, które naprawdę, zdaje się, wielu posłów interesują, czyli związanych z kwestią kształtu komisji, kształtu Komisji Służb Specjalnych, to chciałem powiedzieć, że zmiana liczby nie ma tu wielkiego znaczenia, wobec tego prawdopodobnie tracimy czas na dyskusję o tym. I tak większość miała, ma możliwość w obecnym kształcie do dziewięciu, to oznacza również, że może być pięciu, może być siedmiu. Wobec tego ta zmiana niewiele daje, wobec tego nie widzimy tutaj wielkiego w tym problemu. Natomiast większym problemem i budzi nas nie, nasz niepokój likwidacja rotacyjności w przewodniczeniu tej komisji. Nie jest to dobry kierunek, budzi to nasz niepokój i wobec tego w tym zakresie nie będzie naszego wsparcia. Dziękuję.
Proszę bardzo, głos ma pan poseł Adam Szłapka, Klub Poselski Nowoczesna.